Ilu studentów jest w Pile? Ile lat ma najstarszy z nich i z jakich najdalszych części Polski młodzi ludzie przyjeżdżają na studia do Piły? W tym odcinku serii Wrytmiemiasta przyjrzymy się społeczności akademickiej. Nazywam się Marcin Maziarz i na samym początku mam dobrą wiadomość. W tym odcinku nie zobaczycie mnie ani razu. Zaczynamy! Rok akademicki 2018-2019 w Pile kończy około 1,5 tysiąca studentów studiów dziennych i niestacjonarnych. Największą uczelnią w mieście jest Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Stanisława Staszica, w której kształci się 1100 żaków. Pozostali to studenci Nadnoteckiego Instytutu Poznańskiego Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza oraz Wydziału Nauk Stosowanych Bydgoskiej Wyższej Szkoły Gospodarki. W dniu inauguracji roku akademickiego było ich o kilkuset więcej. Różnica to nie tylko ci, którzy nie podołali trudom nauki, ale także inżynierowie, których studia trwają 3,5 roku i kończą się wraz z zamknięciem semestru zimowego. 1 października ubiegłego roku studia w Pile rozpoczęło ponad 600 osób. Ponad 500 studentów pierwszego roku odnotowała PWSZ, a 80 UAM. Dla WSG brak publicznie dostępnych danych na ten temat. Piła przyciąga przede wszystkim studentów z miasta i regionu, ale do miasta przyjeżdżają także osoby z dalszych zakątków Polski. W PWSZ uczą się w tej chwili mieszkańcy Płocka czy Inowrocławia, a wcześniej przez uczelniane pracownie, korytarze i dziekanat przewinęli się także studenci z Gdańska, Warszawy, a nawet okolic Zakopanego. Osobną kategorią są studenci korzystający z programu Erasmus. Do PWSZ na semestr letni 75 osób przyjechało na studia, a 33 na praktyki. I tu robi się naprawdę międzynarodowo, bo w kampusie przy Podchorążych można spotkać studentów z Turcji, Rumunii, Mołdawii, Hiszpanii, Rosji, Serbii, Bośni i Hercegowiny, a także z odleglejszych miejsc Maroka, Nigerii i Pakistanu. Zagraniczni studenci najczęściej studiują ekonomię, pracę socjalną, fizjoterapię, budownictwo i filologię angielską. Studenci z Piły także wyjeżdżają za granicę. Najczęstsze kierunki to Turcja, Rumunia, Portugalia, Słowacja i Belgia. To studenci ekonomii, filologii, pracy socjalnej, transportu, fizjoterapii oraz mechaniki i budowy maszyn. W tej chwili wiedzę za granicą zdobywa 46 studentów PWSZ.
Wracając jednak do Piły. Ciekawostka. W powszechnej opinii ze studiów dziennych korzystają wyłącznie osoby tuż po maturze, bo później wiadomo, praca, dzieci, rodzina. Nic bardziej mylnego. W PWSZ najstarszy student studiów dziennych ma 54 lata. Nie jest to jednak rekord. Niedawno naukę również na studiach dziennych, konkretnie na pracy socjalnej, zakończył jego o 10 lat starszy kolega. Działające w Pile uczelnie prowadzą studia licencjackie, magisterskie oraz inżynierskie, a także studia podyplomowe. Zdecydowana większość żaków studiuje w trybie dziennym, ale uczelnie proponują także studia niestacjonarne, zaoczne i wieczorowe, wykorzystując przy tym także kształcenie na odległość. Część studiów na PWSZ i UAM odbywa się w porozumieniu z lokalnym biznesem. Na kierunkach inżynierskich na PWSZ można wybrać studia dualne, na których studenci, używając skrótu myślowego, zaczynają pracę jeszcze w trakcie studiów. To zdecydowanie więcej niż praktyka zawodowa, a studenci otrzymują od pracodawcy wynagrodzenie. W sprawie studiów dualnych PWSZ podpisała umowy z około 40 przedsiębiorstwami w regionie. Z kolei studia na technologiach informatycznych na UAM zostały uruchomione jako odpowiedź na zapotrzebowanie lokalnego biznesu. W dydaktykę i rozwój kierunku zaangażowani są praktycy ze współpracujących firm, w których studenci mogą także odbywać praktyki. Ciekawostka. Kampus UAM na terenie lotniska ma aż 13 hektarów powierzchni i jest największą uczelnianą nieruchomością w Pile. Na drugim miejscu jest kampus PWSZ przy Podchorążych, który ma 7 hektarów. Baza WSG to piękna zabytkowa willa przy Alei Niepodległości. Największa w Pile uczelniana aula to Auditorium Maximum w PWSZ. Na widowni może zasiąść 460 osób. Druga pod względem wielkości jest aula UAM na 260 miejsc. Szczególną dumą uczelni są specjalistyczne laboratoria. W nowoczesnym budynku UAM przy Kołobrzeskiej studenci mogą korzystać z laboratoriów hydroekologicznego, botaniczno-zoologicznego, hydrochemicznego, geologicznego i geomorfologicznego. W PWSZ najnowsza inwestycja w bazę dydaktyczną to Centrum Symulacji Medycznych, w którym studenci pielęgniarstwa mają do dyspozycji naszpikowane elektroniką manekiny symulujące funkcje życiowe, a pracownie do złudzenia przypominają sale szpitalne. W programie jest kilkadziesiąt scenariuszy medycznych. Uczelnia ma także własną karetkę, z której korzystają studenci ratownictwa medycznego, Centrum Fizjoterapii z jedyną w północnej Wielkopolsce kriokomorą, pracownie kosmetologiczne i inżynierskie. Te ostatnie w najbliższym czasie zyskają nowe wyposażenie za prawie 3,5 miliona złotych. Pilskie uczelnie finansowo wspiera m.in. miasto Piła. Miejska kasa dołożyła m.in. 700 tysięcy złotych do rozbudowy Laboratorium Inżynierii Mechanicznej PWSZ, 750 tysięcy na zakup sprzętu do specjalistycznych pracowni Instytutu Ochrony Zdrowia, a wielokrotnie dotowała prace budowlano-remontowe na tej uczelni. Wypłaca także stypendia akademickie, mieszkaniowe oraz doktoranckie. W tym roku akademickim wyda na nie łącznie około 30 tysięcy złotych.
Najważniejsze studenckie święto w roku to oczywiście Juwenalia. Historia tych w Pile sięga roku 2001. Trwały jeden dzień i tak naprawdę nie były juwenaliami. Po raz pierwszy hasło Juwenalia pojawiło się rok później, a studenckie święto organizowały wówczas PWSZ, filia Politechniki Poznańskiej i Wyższa Szkoła Biznesu. Najważniejszym wydarzeniem był studencki korowód jadący na platformach przez miasto. Pierwsze kilkudniowe juwenalia miały miejsce w 2005. Od 2008 juwenaliowe koncerty odbywają się na wyspie, a od 2012 oficjalna nazwa imprezy to Juwenalia Pilskich Uczelni. Od 2 lat głównym organizatorem juwenaliów jest miasto Piła i Regionalne Centrum Kultury, a uczelnie współorganizatorami. W tym roku na finałowym koncercie juwenaliów w strefie koncertowej według szacunków policji bawiły się 3000 osób. Drugie tyle mogło przebywać poza strefą koncertu na całej wyspie. Władzom wszystkich uczelni sen z powiek spędza hasło niż demograficzny. Danymi na temat liczby studentów w poprzednich latach podzieliła się PWSZ. 1 października ubiegłego roku tradycyjne Gaudeamus zaśpiewało w niej ponad 1300 osób. 3 lata wcześniej było ich prawie 1,5 tysiąca, a 5 lat temu 1560. Wśród trendów najbardziej widoczny jest wzrost zapotrzebowania na kierunki inżynierskie, a studenci cenią studia dualne, na których na bieżąco zdobywają wiedzę praktyczną i mają bezpośredni dostęp do nowoczesnych technologii. To wszystko, co przygotowałem na temat studenckiego życia w Pile. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.